W tym pierwszym odcinku chciałbym Wam powiedzieć o czymś, o czym pewnie nie wiecie. W Jaworznie mieszkańcy nie mają prawa wypowiedzieć się swobodnie na sesji Rady Miasta. Takie prawo zostało im zabrane blisko 8 lat temu przez obecnie rządzącą koalicję JMM i PiS. Ktoś mógłby powiedzieć, ale cóż w tym złego? Po pierwsze, zadajmy sobie pytanie, dlaczego taka opcja została zabrana. W moim odczuciu jest to tylko i wyłącznie dlatego, że prezydent był zmęczony słuchaniem tego, że komuś się coś nie podoba, że ktoś ma zastrzeżenia. Ale to nie tylko o to chodzi. To jest nasze prawo. Tak jak głosowanie jest naszym prawem, a nawet obowiązkiem. Tak naszym prawem jest mieć głos. Nie dlatego, że chcemy z niego skorzystać, ale dlatego, że mamy tą możliwość, kiedy przyjdzie taki czas i będzie taka potrzeba. Ta sytuacja przywodzi na myśl taką historię. Przed wyborami do Europarlamentu prezes Jarosław Kaczyński został zaczepiony, jak można powiedzieć, przez niepełnosprawną kobietę. Wdał się w rozmowę, obecne były media, ona pytała go o takie rzeczy, jak to jest, że no, ta grupa osób niepełnosprawnych zasługuje na to, żeby... Torinek, tutaj idziemy, chodź. Ta grupa osób niepełnosprawnych zasługuje przecież na to, żeby jej pomóc, prawda? No, on tłumaczył, że nie ma pieniędzy, że oczywiście, ale nie teraz. Kaczyński nie chciał kontynuować tej dyskusji i zdecydowanie w formie publicznej powiedział, że on w formie publicznej nie widzi dalej tej dyskusji i powiedział na koniec: proszę nas popierać, ale proszę nie przeszkadzać. I to jest ta kwintesencja. Kwintesencja tego, czego chyba wymaga od nas dzisiaj Paweł Silbert. Tak, bo spójrzmy na to z troszeczkę innego kąta. Paweł Silbert mówi, jestem niezależny, ale jednocześnie na wrześniowej sesji, ostatniej sesji przed wyborami, w samych superlatywach, właściwie można powiedzieć, że naprawdę lwią część sesji poświęcił na zachwyty i umizgi w stronę premiera Morawieckiego. Jak to on go popiera, jak to tenże zrobił wiele dla Jaworzna. O tym będę mówił w kolejnych vlogach.
Ale kwintesencja z tego jest taka, że na tej samej sesji powiedział on, ale ja jestem niezależny, ja będę popierał tego, kto robi dobrze. To nie jest niezależność, panie prezydencie, kiedy popiera pan reprezentanta konkretnej partii politycznej, reprezentanta konkretnej myśli politycznej. Bez względu na cele. I ja nie zabieram panu prawa popierania tej osoby, bo może go pan popierać, nie popierać, może pan występować na jego listach, nie występować. Może nawet pan mieć jego plakat w domu. Bez znaczenia. Chodzi tylko o coś innego, żeby pan nie kłamał przy okazji, bo to wygląda troszkę jak kłamstwo. Mówi pan, no tak, ale ja będę popierał tego, kto jest dobry. Czyli to pan będzie definiował, kto jest dobry, a kto jest zły. To takie troszkę wcielanie się w rolę Boga, prawda? I chyba nie tego od pana oczekują mieszkańcy, a oczekują profesjonalizmu. Oczekują tego, żeby jak pan obiecuje i mówi, że jest osobą nie popierającą żadnej partii politycznej, to żeby się pan tego trzymał. Bez względu na jakieś takie prywatne odczucia. Ale nie oszukujmy się. Paweł Silbert od lat w koalicji wyłącznie z PiS. Wszyscy inni są źli. Wszyscy inni są niefajni. Z wszystkimi się pokłócił. Nie potrafił nawet zbudować jakiejś takiej rozsądnej pozycji Jaworzna na Śląsku. Tak, żeby to Jaworzno było też beneficjentem śląskich pieniędzy, o czym też będziemy pewnie mówić w którymś momencie. I taka osoba skazuje nas na to, abyśmy stali się wzorem troszeczkę Rosji, takim milczącym tłumem, który ma robić to, co on chce. Nie mamy prawa zabrać głosu. Ponieważ jest ten internet, ja mogę mówić do was, ale on mnie może wyłączyć, czego nie może zrobić na sesji. I nie mógł zrobić na sesji. To tyle w tym temacie numer 1.